Udało nam się w końcu tutaj zdobyć cenny czas orzełka.
Siemanko, siemanko.
<laughs>
Au, pozdrawiamy, Orły Białe pozdrawiamy.
Od razu zapytam prosto z mostu o redaktora Tomka z Fight Sportu. Co tam się wydarzyło, bo widziałem tą twoją wypowiedź, dosyć mocno nie gryzłeś się w język, a pan Tomek ci odpowiedział.
Ale dobra, po pierwsze zacząłeś od bardzo smutnego pytania. Dobra, zaraz odpowiem, to się przywołam. Święta idą, święta idą lada chwila, tylko kilka sekund zostało do świąt. Chwilę później nowy rok. Nie, dla wszystkich dużo zdrowia. Szczęścia też, ale ciężko odnaleźć szczęście w tej smutnej, trochę bardzo smutnej Polsce, w smutnym świecie, ale zacznijmy od Polski. I życzę wszystkiego najlepszego. Co do tematu tego Tomka z tego Fight Sportu, czy co on tam prowadzi, co powiedziałem prawdę. Powiedziałeś co przed chwilą, że jakieś ostre słowa używałem wobec niego?
No powiedziałeś, żeby nie podchodził nawet do ciebie, bo z dyni od razu dostanie.
Co?
To są twoje słowa.
No, moje słowa. No, żeby nie podchodził, a ja nie powiedziałem, że ja będę podchodził do niego.
No nie, ale powiedziałeś, żeby on do ciebie nie podchodził. No to są mądre, mocne słowa, bo tak w sumie ostrzegasz go.
No. Ale nie, ostrzeżenie, no to ostrzeżenie, nie? Ostrzeżenie jest ostrzeżeniem, żeby nie było, że binio, olimpijczyk, nie? Wagi ciężkiej, nie piórkowej, a tam też koty, waga średnia, piórkowa, koty, koty, ale ja waga ciężka, nie? Olimpijczyk i mistrz złotych rękawic dwa razy, mistrz w Michigan, w Detroit, Michigan, nie? Mistrz złotych rękawic w Ohio, stanie Ohio ze swoich czasów, ta mistrz w Nowym Jorku. Tam, tak jak Detroit, tak jak w LA, ten bardzo ciężki turniej złotych rękawic, nie? Ale rękawic tylko miasta Nowego Jorku i tam okrężne miasteczka i ten, tam było tak blisko, miałem startować, nie wyszło, ale ten, nie było. Ale no, ja, co, także widzisz, co, ten Tomek z Fight Sportu, morda, nie będziemy sobie marnować tutaj czasu na jakieś słabe tematy, tak?
Dobra, ale to kumam, to ostatnie pytanie o niego.
Bo ja też muszę zaraz spadać tam. A?
Spodziewałeś się, że nie, jakby wiesz, nie opuści głowy, tylko ci odpowie też w dosyć ofensywny sposób, bo...
Ale ja mu nie powiedziałem w ofensywny sposób. Ja mu powiedziałem, ja nie użyłem żadnego słowa na k albo coś tam, coś tam, nie? Ty rozumiesz? On mnie tam zaczął wyzywać, tak czy nie? No tak, no tak, ja widziałem te, wy mi wysyłacie, dziękuję, Orły, pozdrawiam. Ja nie mam czasu tam na jakieś zbędne te się ten, rozumiesz, że kim jest Tomek? No ja nie wiem, jego mama chyba go lepiej zna od nas wszystkich, ale widzimy, jeżeli ja zauważam, to wszyscy zauważamy, a ja tutaj jestem tylko w ojczyźnie półtora roku plus minus, nie? A 35 lat mnie tutaj nie było, nie? Zauważam, ja poznaję takiego Tomka i tak naprawdę co mnie tam obchodzi, czy on Robi hajs w internecie przez ten jego ten, czy tam ma normalną pracę w warzywniaku, czy coś, to czy jest bezdomny, mnie to nie obchodzi. Ja go nigdy słowem nie ten, nawet mu wcześniej udzieliłem wywiadu, ale tak już ten, nie, głaskałem go słowem, ale ten, teraz powiem że nie, lewak, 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 nie, nie ma, nie ma, nie ma. Niech, nie tylko on, reszta, reszta z nich, z mediów, którzy mają lewackie poglądy, niech ode mnie z dala, z dala, z dala, z dala. Wszystkich bije, nie tylko Tomka. To Tomciu nie czuj się taki wyróżniony, że ciebie z bańki walnę, jeżeli wejdziesz mi w drogę. Każdego jednego lewaka, od razu z bani. I to tylko ja, każdy orzeł tak samo. Au, wolna Polska.
A możemy się spodziewać waszej konfrontacji?
Ta, jeżeli wejdzie w moją przestrzeń taką bliską, to jakby tutaj przychodził, jak przychodzi, spoko, ale niech mnie nie zaczepia ani słowem, ale tym bardziej niech fizycznie nie podchodzi, no. To dla niego to Grunwald i on jest krzyżakiem 100%. No. O ten, jeżeli by mógł, jeżeli możecie, bo są święta, jeżeli byście mogli złotówkę, ci z nas, którzy mają ekstra złotówkę, zrobić dla mnie, na twoje konto, czy na ten, jak coś, ten, ty, rozumiesz, mam, nie, dobra, ale ja mam do ciebie, dopiero się poznaliśmy, mam do ciebie wystarczająco zaufania, że ja jestem za tak.
Ja wolę się nie mieszać w kwestie finansowe, żeby... To miło.
Spoko, podaj jakieś tam konto, czy coś, niech płacają, jak coś tu mi zadzwoń, musimy się wymienić numerami i ten. I wszystko jest dobrze. Czekaj, czekaj, jak to było? Wczoraj był telefon, bo jestem teraz w Syrence. Au! Pozdrawiam Warszawę i pozdrawiamy Łódź. W tej chwili jestem w Łodzi, ale tak na co dzień w Syrence. I ten. Pozdrawiamy Kamila, pozdrawiamy wszystkich, wszystkich kumatych w Warszawie, nie? W stolicy, w sercu naszym, w sercu Polski. Warszawa, sercem Polski, Warszawa. Dobry wieczór pani, dobry wieczór.
Hej.
Spoko. I ten. I idziemy dalej do przodu z tematem. Widzimy, co się dzieje wokół nas na tle codziennym, że jak jest, no to nie Afganistan, czy tam Syria, czy tam ten, ale czy tam wschodnia Ukraina w tej chwili w Polsce. Ale jest słabo, bardzo słabo. Nie o taką Polskę nasi dziadkowie i pra, pra, pra babcie walczyli, nie o taką Polskę.
Mhm. Słuchaj, no zbliżają się święta, więc zadam dosyć niewygodne pytanie, mam nadzieję, że się nie obrazisz na mnie. Najwyżej powiesz, że nie chcesz odpowiadać.
Ja nie należę do tych, dziękuję ci za twoje wskazówki, ale jako osoba inteligentna, którą jesteś, nie musisz tego mówić, co powiedziesz.
Mhm.
Jeżeli nie chcę, to nie odpowiem, ale ten, ale strzelaj, strzelaj.
Okej, no. Wiesz, wolałem jakby trochę cię przygotować do mojego pytania.
Ale strzelaj, ja wiem. Nie, nie, spoko, nie, strzelaj.
Słuchaj, zbliżają się święta, no i wiadomo, że to jest czas rodzinny, jak tam u ciebie.
Ja wiem, moje dzieci mi brakuje najbardziej.
No właśnie o to chciałem zapytać, nie?
Wiem, wiem, mordeczko, wiem.
Czyli nie będzie świąt z dziećmi, rozumiem.
No prosto, mordo, po co takie pytanie, nie? To jest fucking skomplikowany temat tego. To jest temat dla mnie, co ja muszę sam ten święta spędzić z myślą o dzieciach, dlatego jeżeli chodzi o Wigilię, Ja już od dawna mówiłem najbliższym, że ja spędzam sam w lesie, nie w mieście, w lesie, czy w jakimś parku, nie, czy ten, ale Antek i Witek nacierają, żebym z nimi, nie, w trójkę, żebyśmy spędzili. A i Jacek tam jest czwórka, ta, i jak ja bym próbował im odmówić, w Wigilię przynajmniej, nie, to Łantka na chacie, to oni mówią, że w trójkę dadzą mi radę.
Mhm.
I muszę się <laughs> zgodzić z tym, każdy jeden z nich chuligan. Witek, ty też, taki mały, delikatny, nie? Witek jest szybki na komputerach, takie rzeczy, nie?
No.
I ten Jacek Orzełek, starszy ode mnie, 3 razy starszy ode mnie, ja mam 150 lat przynajmniej. I ten Orzeł, Warszawa, Jacek Warszawa, Syrenka, recydywa, dziecko PRL-u,
Chyba gala się skończyła, bo ludzie wychodzą.
spok, albo walka, spok. Także ten, spok.
Słuchajcie, no zbliżają się święta, więc na pewno Arturowi będzie bardzo miło, jak złożymy mu tam życzenia w komentarzach. A może i w prywatnych wiadomościach właśnie.
Spoko ja. Ale już dziękuję z góry, bo wiem, że będzie dużo pozdrowień. Już dziękuję wszystkim wam z góry za miłe słowa, szczere słowa. A życzę wam wszystkiego najlepszego. Ta, moim marzeniem, nie, na nowy rok, powiem jak jest. Nie wiem, niektórzy mówią, że jak powiesz, żeby zachować dla siebie, jak powiesz, to ja w to nie wierzę.
Okej.
Nie, ja w to wierzę. Wy wiecie, że ja w to wierzę, że z dziećmi się jak najszybciej spotkam.
No i słuchaj,
A ja nie kurwa, mordeczko, ja nie kurwa, kurwa mać. Siemanko, mordeczko.
Jak tam?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jest duże? Bokserek?
A, pięciorz, gladiator, nie?
A, pięć. O!
Bokser na psa, jamnik też, nie?
O!
Ale te, nagrywamy, spoko.
No, sorki, przepraszamy.
Z miłego, miłego. Nie, nie, nie ma za co, wszystko dobrze. Trzymajcie, wesołych świąt.
no dobra, może zejdziemy trochę z tych poważnych tematów jednak i zapytam się dosyć obvious pytanie, czyli co robisz?
Dzięki. Nie, ty, ale rozmawiamy po polsku, czy obviously rozmawiamy w jakimś języku?
Dobra, dobra, to schodzimy na tematy bardziej neutralne.
Cześć, cześć. <laughs> Wariacie.
Artur tutaj widzę jest bajerant.
Nie, nie, nie. Zostaje między nami. No i co mówię?
Dobra, dobra. Co w ogóle robisz na tym Fist Universe? Bo tak pojawiłeś się, ja się nie spodziewałem, że tutaj można się ciebie w ogóle spodziewać na tej gali.
Ja też nie myślałem, my nie myślałem, nie wiedziałem, nie? My należymy do tych ludzi, tym bardziej do tych Polaków, dlatego jesteśmy orłami, my co my właśnie ogarniamy jakieś myśli, nie? Że my myślimy, nie? Już nie mów, że myślałeś. Nie wiedziałeś, że tu będę, a jestem tu. Ja też nie wiedziałem, że tu będę do kilku godzin wstecz, nie? Jakoś koło południa dostałem telefon, zostałem zaproszony.
przez włodarzy tej gali, nie? I jest fajnie. Dziękuję im za to, dziękuję wam za to i jest fajnie. Ale muszę ci powiedzieć, bo już kończymy ten wywiad, tak?
Tak, tak.
Na samym końcu muszę ci powiedzieć, że tak, jeżeli byś mi zadał pytanie takie, nie? Byś powiedział tak, Binio, jesteś już w ojczyźnie plus minus półtora roku. Bym powiedział tak, jestem. I jak teraz widzisz ojczyznę? Bo na początku musimy pamiętać, nie? A tym bardziej te pierwsze 5 tygodni pod Pałacem Kultury, ty, na ten temat film można nakręcić, co tam się działo, tego, ja nie jestem w stanie tego streścić, nie?
No.
Ale tych chuliganów tam, część z nich dalej tam jest. Buja, mają jeszcze tam jakiś dach nad głową, ale na moim miejscu, tam pod penthouse'em, wczoraj wieczorem w nocy, czy przedwczoraj, nie, ja dopiero wbiłem do Warszawy.
Mhm.
A to było wczoraj. Tak, to wczoraj w nocy.
Mhm.
Widziałem ten bezdomnego, leżał na moim miejscu pod penthouse'em. Czekaj, była która, zadzwoniłem do Witka, ja z Krakowa wbiłem, tak? Z Tarnowa, od Tasmana do Kraków, później miałem jechać na Katowice, wyszło na Syrenkę i ten, ale było późno, pierwsza, druga w nocy, nie?
Mhm.
Dzwonię do Witka, Witek mówi, zaraz będę i w międzyczasie czekam na Witka, jaram szlugę. Podeszłem pod mój penthouse, nie pierwszy raz. Był bezdomny, miał koce, miał ten. Poszedłem do Żabki specjalnie, kupiłem jedno piwo w butelce. Są lepiej ten niż w puszce. I szlugę, jedną szlugę zostawiłem koło niego, koło głowy. Nie? To jako taki ode mnie
Gest.
nowoświąteczny, nie? No.
No i to się szanuje. Słuchajcie, dobra, no nie będę ci zajmował więcej czasu. Dzięki, że tutaj się pogadaliśmy na każdy możliwy temat chyba.
Spoko.
<laughs> Więc dzięki, dzięki.
Spoko, wolna Polska, orzełki. Radujcie się z tego życia, co mamy. Życie jest trochę uciążliwe, ja wiem o tym, wy dobrze o tym wiecie. Nie? Jeżeli tak się będziemy siedzieć i przypatrywać temu wszystkiemu, co się dzieje wokół nas w Polsce, niech świat się martwi o siebie i Europa niech się martwi też o siebie, Europejczycy. Nas interesuje na chwilę obecną, sprawy są tak pokićkane, nas interesuje tylko i wyłącznie ojczyzna, Polska i nasz osobista jakaś przestrzeń mała, nie?
Mhm.
Zajmijmy się tym, spróbujmy znaleźć jakieś szczęście, jakiś mały uśmiech na twarzy w dniu codziennym, a będzie lepiej dla nas wszystkich w Polsce. A jak będziemy mieć czas dnia jednego, jak zaczniemy robić porządki u nas w domu, będziemy mieć czas i będziemy już szczęśliwi, to jeżeli Europa i świat cały potrzebuje pomocy od nas, jesteśmy w stanie im tam powiedzieć słowo czy dwa. W sumie wszyscy na świecie jesteśmy połączeni tym internetem, nie?
No tak. I to są słowa od Orzełka. Dzięki wielkie.
Au.